Czy ja mam się ciebie bać, debilu pierdolony?
Kazik ma kamerę.
Śmieciem jesteś, cio.
Wnuk pająka ruski ty skurwielu pierdolony. Jak jebalem Paulinkę powiedziała mi w tajemnicy, że ja biles i gwałciles pod wpływem alkoholu. Zajebie cię za to ty skurwisynu. A ty kaczor już zamknij mordę partaczu twój trzy złote.
Ty chuju, ty nigdy ruskiego Paulinki nie widziałeś, ty dziadu.
Wal się pedale, ty. Jak ja waliłem, to nie twoja sprawa, gamoniu pierdolony.
Ale Robert, on nie widział twojej Paulinki, kurwa dziadu.
Co to ślimo, kurwa, ty gdzie Paulinkę widział?
Gdzie? Nie ma takiej opcji.
On na oczy kobiety, kurwa, nie widział, debil pierdolony.
A szczególnie, pająk, słuchaj mnie szczególnie, Paulinka takiego chuja jak ty nigdy by nie wzięła. To trzeba być tak jak ruski, przystojny mężczyzna. Dziadu ty.
A to debile, kurwa.
Kurwa. I on porównuje się do ruskiego.
Ty.
Kurwa. Ty wiesz, kim ty jesteś? Śmieciem.